Cześć. Już nieraz mówiono, że kobiety nikt nigdy nie zrozumie, a ciała ludzkiego tym bardziej ciężko zrozumieć. Jest, okazuje się, nieodgadnione. Jeszcze wczoraj ta noga bardzo mnie bolała, piekła. Nawet nie byłam w stanie iść już dobrze. I tak walczyłam przez trzy doby. Ale dzisiaj sobie pozwoliłam, jak wiecie, wyspać się długo, spokojnie, spokojnie wziąć prysznic, masaż, mata do akupresury, rolowanie, porządne jedzenie. I słuchajcie, nie wiem, co się dzieje, ale generalnie moje ciało pozwala mi biec dalej. Więc jak było fajnie, to stwierdziłam, że no nie będę skręcała w lewo na Gdynię ze Stegny, tylko skręcę w prawo na Rosję. No i tak się składa, kochani moi, że właśnie dotarłam do tego przekopu między morzem a zalewem na Mierzei Wiślanej. I dlatego tutaj idę, bo jak słyszycie, jest bardzo, bardzo duży ruch. Co chwilę samochody jeżdżą, ale tylko tutaj jest zasięg, więc e, <laughs> dlatego robię tutaj live'a. Mąż czeka, support. <laughs> Ładnie wyglądasz. Dziękuję, kochana. Dziękuję. E, support czeka e, w Krynicy Morskiej. No i co? I dzisiaj dotrę do granicy z Rosją. Zobaczymy, o której godzinie, bo prawdopodobnie dosyć wcześnie, w związku z czym jeszcze się nawet trochę cofnę. Być może, takie wiecie, mam apetyt już teraz, może mi się uda tak cofnąć mocno, żeby na jutro zostało kilometrów tyle, żebym mogła aj, zarówno cofnąć się do końca, jak i dobiec do Gdyni. No, a tutaj generalnie plac budowy. Później nakręcę Wam filmy, zdjęcia, może uda się coś z Krynicy Morskiej, ale później Wam wszystko wrzucę, jak ładnie jest nad morzem, bo tutaj to nie jest ładnie. Tu jest plac budowy, ja się wkręcę, zobaczcie. To jest ten przekop i muszę tędy przejść, a później lecę znowu trasą R dziewięć. Trochę oczywiście zmienioną, zmieniłam trasę, No ale, ale dam radę. <laughs> Zrobię to. Daliście mi tyle ciepła, tyle energii. E, musieliście bardzo mocno chyba mi kibicować i wysyłać e, to, żebym dała radę, bo noga odpuściła. Oczywiście jest spięta, jej boli, jest zmęczona, ale nie piecze. A jak nie piecze, to jest dobrze. Wieczorkiem jeszcze wejdę do morza, e, więc zadziałam, czekajcie, jak to mówiła fizjoterapeutka, ogólnoustrojowo e, na cały organizm i powinno być lepiej. Boże, góry piachu tu nawożą. Zobaczcie, tam jest e, zalew, góry piachu, plac budowy. A może będzie widać morze, nie wiem. <laughs> Dziękuję. Zaraz wam zobaczymy, czy będzie widać tu morze przez ten przekop. Jezu, jakie tamy tu stawiają. Ostatnio jak tutaj byłam, <laughs> myślałam, że się zgubiłaś. Nie, nie, nie zgubiłam się. No niestety nie widać stąd morza, ale jak będzie widać morze, to ja wam pokażę. Buziaki, lecę. Nie zgubiłam się, świadomie sobie skręciłam na prawo, a nie na lewo. Mówię, kurczę, przed samą metą odpuścić, tak głupio, nie? I mówię, gdyby ta noga dalej tak bardzo bolała jak wczoraj, to ja bym odpuściła, bo zdrowie jest najważniejsze. I jak wiecie, podjęłam już taką decyzję nawet, że odpuszczam i wam to powiedziałam. No ale jak ona się uspokoiła, no to jak? Jak nie pobiec dalej? Kochani, buziaki.